Kochela Krzysztof, jestem kierownikiem Miejsko-Gminnego Klubu Sportowego Pogoń Ekolog Zduńska Wola. Na początku w imieniu zarządu M G K S Pogoń Ekolog chciałbym powitać wszystkich przedstawicieli tutaj prasy, mediów oraz inne osoby, które uczestniczą w tej konferencji prasowej. Powodem zwołania tej konferencji prasowej jest decyzja, uchwała zarządu Miejsko-Gminnego Klubu Sportowego Pogoń Ekolog Zduńska Wola odnośnie wycofania drużyny seniorów z rozgrywek o mistrzostwo czwartej ligi. Na początek chciałbym oddać tutaj głos panu wiceprezesowi zarządu, panu Jerzemu Cieślakowi, który tutaj odczyta specjalne oświadczenie. Proszę pana.
Tak, a później Państwo będą mieli czas na zadawanie pytań. Treść oświadczenia, jeżeli sobie Państwo życzą, to ja mogę udostępnić, ponieważ mam w kilku egzemplarzach. Zarząd Miejsko-Gminnego Klubu Sportowego Pogoń Ekolog Zduńska Wola uchwałą z dnia dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące jedenastego roku podjął decyzję o wycofaniu z rozgrywek drużynę występującą w czwartej lidze prowadzoną przez Łódzki Związek Piłki Nożnej. Przyczyną wycofania drużyny z rozgrywek jest brak możliwości sfinansowania udziału w rozgrywkach. Decyzja o wycofaniu drużyny jest przemyślaną decyzją, podjętą z wielką odpowiedzialnością i po przeanalizowaniu wszystkich okoliczności za i przeciw. Podejmując tą trudną decyzję, zarząd klubu analizował wszystkie okoliczności, w szczególności możliwości finansowania uczestnictwa w rozgrywkach, wpływ decyzji o wycofaniu na sytuację pozostałych drużyn, a także skutki sportowe i pozasportowe tej, tej decyzji. Zarząd z całą stanowczością oświadcza, że wycofanie jednej czwartoligowej drużyny nie oznacza początku likwidacji klubu, lecz przeciwnie. Działanie to ma zapobiec dalszym ograniczeniom w prowadzeniu działalności statutowej, w tym sportowej, wychowawczej i organizacyjnej. Zarząd, podejmując tą decyzję, chce uniknąć błędów popełnianych w przeszłości w działalności sportowej na terenie miasta i nie powtórzyć do doprowadzenia do rozwiązania klubu ze względu na brak możliwości prowadzenia jakiejkolwiek działalności z uwagi na długi i prowadzone postępowania egzekucyjne. Zarząd, jako odpowiedzialny organ kolegialny, nie może pozwolić na zaistnienie sytuacji, aby kilkuletni okres szkolenia dzieci i młodzieży z naszego miasta został zmarnowany. Prowadzenie szkolenia dzieci i młodzieży przewidziane jest na dotychczasowych warunkach. Zarząd wywiąże się z przyjętych zobowiązań zarówno co do grup młodzieżowych, jak i co do drużyny występującej w rozgrywkach klasy okręgowej.
U podstaw decyzji o wycofaniu drużyny z czwartej ligi leżą możliwości finansowe klubu dalszego prowadzenia rozgrywek tej drużyny, a właściwie ich brak. Na przełomie dwa tysiące dziesiątego dwa tysiące jedenastego roku powszechnie było wiadomo, że na działalność w zakresie szkolenia dzieci i młodzieży w budżecie miasta zapisano siedemdziesiąt tysięcy złotych, a ostatecznie uchwalono kwotę dwieście siedemdziesiąt tysięcy, co stanowi prawie połowę środków ubiegłorocznych i zapisana w budżecie kwota przeznaczona jest przede wszystkim na szkolenie dzieci i młodzieży. Przy braku finansowego wsparcia prowadzonych rozgrywek w grupie seniorów, przy uczestnictwie w rozgrywkach dwóch drużyn seniorskich naszego klubu nie ma możliwości sfinansowania bez zadłużeń dokończenia rozgrywek obu drużyn. Klub nie liczył na środki z budżetu w wysokości ubiegłorocznej, lecz liczył na wspomożenie przy prowadzeniu drużyn seniorskich. Zapewne wszyscy zdają sobie sprawę, że rozgrywki w grupie seniorów generują koszty nie tylko związane z opłatami transportu, sędziów, opieki medycznej czy opłat regulami-, regulaminowych. W szczególności w czwartej lidze za uczestnictwo w rozgrywkach kluby, w tym i Pogoń Ekolog, wypłacają zawodnikom ekwiwalenty za utracone zarobki w pracy zawodowej, pokrywają koszty dojazdu czy płacą premie za rozgrywane mecze. Miesięczny koszt z tego tytułu w naszym klubie to około dziesięć tysięcy złotych dla prowadzenia rozgrywek tylko w czwartej lidze. Niezbędny jest budżet około stu sześćdziesięciu do stu osiemdziesięciu tysięcy złotych rocznie. W tym miejscu trzeba zwrócić uwagę, że należymy do klubów z najmniejszym budżetem na ten cel. W innych drużynach tej ligi budżety są o wiele wyższe. Wystarczy spojrzeć na ich strony internetowe. Zarząd klubu nie oczekiwał w całości sfinansowania uczestnictwa w rozgrywkach ze środków budżetu miasta. Podobnie jak w latach poprzednich, środki pochodzące z budżetu miasta miały wesprzeć finansowo te rozgrywki. Udział w finansowaniu rozgrywek seniorskich przez sponsorów jest znikomy. Na terenie miasta nie ma wielu przedsiębiorców zainteresowanych finansowaniem rozgrywek drużyn seniorskich, a możliwości tych przedsiębiorców ich zdaniem są ograniczone. Na terenie miasta najwięksi przedsiębiorcy nie są zainteresowani udziałem w finansowaniu piłki nożnej. Może wpływ na takie stanowisko ma pozycja polskiej piłki na arenie krajowej i międzynarodowej. W celu pozyskania współfinansujących sponsorów zarząd klubu składał i składa oferty nie tylko największym przedsiębiorcom, ale i innym, mniejszym firmom, a nawet osobom prywatnym.
Przed podjęciem decyzji o wycofaniu z rozgrywek drużyny w czwartej lidze, zarząd, zdając sobie sprawę z wysokości kosztów prowadzenia przygotowań do rozgrywek i kosztów uczestnictwa w tych rozgrywkach, zamierzał wprowadzić plan oszczędnościowy, umożliwiający występowanie obu drużyn w rozgrywkach, który to plan przedstawiony został uczestnikom rozgrywek jako grupie objętej tym planem. Decyzje niektórych zawodników o zaprzestaniu uprawiania sportu czy uczestnictwo w rozgrywkach w innych, bardziej stabilnych finansowo klubach spowodowały, że nie ma możliwości prowadzenia rozgrywek obu drużyn. Pozostał zarządowi problem, którą z drużyn należy wycofać z rozgrywek. Po wnikliwej analizie postanowiono, że z rozgrywek wycofana zostanie drużyna uczestnicząca w rozgrywkach czwartej ligi. Podając jako przyczynę wycofania drużyny brak możliwości sfinansowania uczestnictwa w rozgrywkach, należy mieć na uwadze również sprawę zastąpienia odchodzących zawodników innymi pozyskanymi z, innymi klub, z innych klubów. A co za tym się wiąże, również koniecznością poniesienia kolejnych wydatków, na które na ten czas nie ma zabezpieczenia. Wycofanie drużyny z czwartej ligi jest w tej sytuacji najmniejszym złem i podjęcie tej decyzji jest w tej sytuacji uzasadnione. Szkoda, że zarząd musiał podjąć taką decyzję, lecz do tej decyzji należy podejść ze zrozumieniem i po rozpatrzeniu wszystkich okoliczności należy stwierdzić, że wycofanie tej drużyny jest koniecznością. Dziękuję.
Teraz.